W końcu doczekaliśmy się pomocy rządu dla najuboższych. Morawiecki zapowiedział podniesienie kwoty wolnej od podatku, dofinansowanie czynszu i zlikwidowanie podatku od nieruchomości. Już dziś formularze mogą składać bezdomni i bezrobotni. Andrzejku, starczy.
Jestem w ośmioletnim związku.
Witam wszystkich niezwykle gorąco. Ciebie! Ciebie! Ciebie też! W tym odcinku batów nie będzie. Za dużo. Piona, mordeczko. Dobra, zaczynamy. Jako że żyjemy w trudnych czasach, porozmawiajmy o pieniądzach. A tych nie bez powodu mamy coraz mniej, a przynajmniej większość z nas. Bo niektóre branże podczas pandemii mają się świetnie. Żeby nie powiedzieć, że odżyły. Ale skupmy się na tych, co nie mają. A do tej grupy trafili, pomijając właścicieli siłowni i klubów fitness, do których jeszcze wrócimy, przedsiębiorcy, którzy otworzyli swoją działalność dopiero w zeszłym roku. Też nie mogli sobie lepszego terminu wybrać, nie? I teraz Morawieckiemu dupę zawracają. Andrzejku! Otóż tą konkretną grupę przedsiębiorców rządzący zostawili całkowicie na lodzie, ponieważ główne programy pomocowe rządu zostały skierowane dla firm, którym rok do roku spadły dochody. I tutaj właśnie zaczyna się problem. Otóż wyobraźcie sobie taką sytuację. Od dawna marzycie, żeby otworzyć własną restaurację. W 2019 roku zbieraliście już kapitał, być może wzięliście kredyt, Magda Gessler już zaciera ręce, żeby wjebać wam kuchenne rewolucje. Więc szukacie lokalu, personelu, formalności dopinacie na ostatni guzik i otwieracie firmę na początku 2020 roku. Nie wiem, w marcu. I jeszcze dobrze nie wystartowaliście. Ludzie nie zdążyli was poznać. Magda jeszcze nie rzucała u was talerzami. Morawiecki ogłasza, że Polska jest świetnie przygotowana do walki z epidemią. Macie pewność, że zdominujecie rynek w swoim regionie. Jesteście jedyną restauracją we wsi. A tu jeb! Pacjent zero. C19 znalazło drogę do Polski. To jest ten przełomowy moment, kiedy poznajemy pana Szumowskiego. Kiedy macie ochotę wysadzić Zieloną Górę. I już wiemy, że nie jest dobrze. Szumowski informuje, że jesteśmy w ciemnej dupie, więc wypadałoby drugą parę majtek założyć, nie wiem, na twarz. Morawiecki zmienia retorykę i nagle kompletnie nie jesteśmy przygotowani na przyjęcie gości z Wuhan. Sorry panowie, ale wiecie, lockdown. I co? Kredyt został. Umowa najmu lokalu? Została. No chociaż pracownicy odeszli. Jesteście w ciemnej dupie i z tej ciemnej dupy wyłania się Prometeusz z iskrą nadziei. Powstają programy antykryzysowe jak na przykład Tarcza 1.0, 2.0 i tak dalej. Na 3 miesiące zwalniają was z płatności ZUS-u.
I tyle. Żeby uzyskać więcej pomocy, w końcu całkowicie musieliście zamknąć działalność. Musicie, i tutaj zaczynają się schody, musicie bowiem przedstawić, że przez pandemię wam spadły dochody. Niby sprawa prosta, bo wystarczy przedstawić zarobki z zeszłego roku i porównać je z zarobkami z tego roku. Niestety w zeszłym roku wasza restauracja jeszcze nie istniała. Przykre? Jak cholera. A kredyt i wynajem? Trzeba płacić. Rząd niestety nie pomoże, bo nie ma pieniędzy. Jak stwierdza wiceminister niedorozwoju, przepraszam, rozwoju Olga Semeniuk, gdybyśmy nie zawęzili tych ram czasowo również do środków finansowych, którymi dysponujemy, to moglibyśmy naprawdę ten worek cały czas rozwiązywać i szukać tam nowych podmiotów, które z tej pomocy mogą skorzystać. Kropka. W skrócie, jak wam nie pasuje, to możecie się przebranżowić. Drugą grupą zbulwersowanych są zresztą nie bez powodu właściciele siłowni i klubów fitness. Jak twierdzą po wypowiedzi profesora Horbana, który jest głównym doradcą premiera do zwalczania epidemii w naszym kraju, jest on po prostu oderwany od rzeczywistości. Do jego wypowiedzi zaraz przejdziemy, ale zacznijmy od początku. Cała Polska przygląda się, jak niszczone są poszczególne przedsiębiorstwa. Nasz polskojęzyczny rząd nawet nie stara się tego w logiczny sposób wyjaśnić. Po prostu tak musi być i tyle. Z tego powodu na przykład siłownie, gdzie przychodzą ludzie dbający o siebie, o swoją higienę, a od zeszłego roku nawet po wyjściu z ubikacji myją ręce, zostały zamknięte, podczas gdy miejsca odwiedzane przez naprawdę różnych ludzi, pana Szumowskiego na kwarantannie, czy choćby pana Mietka spod delikutasów, pozostały otwarte. Na początku konieczne było wprowadzenie jakichś ograniczeń, jak liczba klientów czy dezynfekcja rąk, ale teraz to na przykład w takiej Biedronce ludzi jest tak wielu, że trzeba przeskakiwać między regałami niczym ninja, że już o dotykaniu i odkładaniu żywności nie wspomnę. I taka Biedronka czy na przykład Lidl mają się świetnie, podczas gdy siłownie biedują. I kiedy temat otwarcia siłowni mimo obostrzeń, że tak zaśmieszkuję, zyskuje na sile, pan Horban w rozmowie z panem Mazurkiem wygłasza haniebny tekst. Myślę, że w tym momencie należy powiedzieć i jeszcze poczekajmy, nie spieszmy się, bo cały nasz wysiłek, żeby wykończyć siłownię, czyniony przez rok, potężny, demolujący życie społeczne, weźmie w łeb. Jak powiedział Horban, prosząc o odpowiedzialność, nie szwendać mi się bez powodu tam, gdzie nie trzeba.
Nie wiem, co się wszyscy tych siłowni czepiacie. Jeżeli ktoś uprawia sport, to równie dobrze może go uprawiać na świeżym powietrzu, a za parę groszy kupicie hantle na Amazonie i możecie ćwiczyć w domu. Pudzian może, a wy nie? Kontynuujmy. To przecież tylko problem pieniędzy, które tracą siłownie, no ale mamy program pomocy dla tych ludzi. Olbrzymi. Wszyscy się na niego w gruncie rzeczy składamy. Ta tarcza nie bierze się znikąd. Z tego co mi wiadomo, z naszych podatków, jak trafnie zaznaczył profesor Horban. Na odpowiedź przedsiębiorców z tej branży nie musiał zbyt długo czekać. Jak słusznie zauważyli przedsiębiorcy z branży fitness, w przeciwieństwie do pana Horbana, nie komentują spraw, o których gówno wiedzą. W dalszej części wyjaśniają profesorka, ponieważ wsparcie, o którym wspomniał doradca Pinokia, otóż to wsparcie jest. Ale ta konkretna branża się na nie nie łapie. Tarcza PFR, do której nawiązywał Horban, została oparta o liczbę pracowników. I w teorii ma na celu utrzymanie miejsc pracy. Przez co jest kompletnie chybiona, jeżeli chodzi o branżę fitness. Bowiem pracownikiem według prawa jest osoba zatrudniona na umowę o pracę. Trenerzy pracujący w klubach często prowadzą własną działalność gospodarczą lub zatrudnieni są na umowę zlecenie, dzięki czemu mogą pracować w różnych klubach. Do tego duża część to studenci lub osoby młode zatrudnione gdzie indziej, a zawód trenera to dodatkowe źródło dochodów. A kluby dodatkowo są wielkopowierzchniowe, co oznacza, że miesięczny czynsz to olbrzymie obciążenie dla właścicieli. Że już o sprzętach wziętych w leasing nie wspomnę, za które raty też trzeba płacić. A w odpowiedzi na te hantelki z Amazona też nie zostawili na profesorku suchej nitki. Z wypowiedzi wynika, że profesor zatrzymał się ze swoją wiedzą w połowie lat XX wieku. Kluby fitness to obecnie wielkopowierzchniowe centra, których wyposażenie sięga milionów złotych. Sam zestaw hantli na przeciętnej siłowni wraz z niezbędną do ćwiczeń ławeczką to koszt około 20 tysięcy złotych. Nie mówiąc już o warunkach do wykonywania ćwiczeń czy jakości sprzętu do użytku domowego i komercyjnego. I co wy na to? Dajcie nam znać w komentarzach i lecimy dalej. Co ciekawe, tak nawiązując do logiki profesurka, to przecież jest on doradcą do zwalczania epidemii w naszym kraju, tak? Ratowania ludzi z opresji. Czyżby? Jeszcze niedawno przekonywał, że osoby otyłe mają o 50% mniejsze szanse na przeżycie C19. I co? Z tego powodu zamknął kluby fitness? Gdzie ludzie otyli mogli zrzucić parę kilogramów? Trochę to sprzeczne logicznie. No chyba, że sprawa ma drugie dno. Może o to chodzi, żeby podbić statystyki śmiertelności, co? A może rząd się boi, że naród się w końcu wkurwi I przypakowani Polacy spuszczą im w pierdol. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jestem ciekaw waszego zdania. Tak na marginesie, ale to być może poruszę w kolejnym filmie. Wiecie, gdzie powędrowało 60 milionów z naszego tegorocznego budżetu? Nie? Otóż pieniądze, które mogłyby choć trochę ulżyć cierpiącym przedsiębiorcom, otrzymał przenajświętszy ojciec dyrektor. Tak, nikt inny jak
Tadeusz Rydzyk.
I to na jakąś wystawę, bo przecież w dobie pandemii jest to znacznie ważniejsze od kondycji fizycznej Polaków, nie? I taka ciekawostka na koniec. Czy wiecie, że maseczki, które nosicie, w niektórych przypadkach mogą powodować zagrożenie utraty życia lub zdrowia? Przekonał się o tym pewien szesnastolatek z Mokotowa, który przez trzech nastoletnich napastników został dotkliwie pobity. Założyli mu worek na głowę, kopali, pięściami uderzali go po twarzy, grozili mu, podduszając niemal, doprowadzili do jego śmierci. A to wszystko, ponieważ najzwyczajniej w świecie pomylili go z kimś innym. Z kimś, kto rzekomo kiedyś ich podpierdolił. Gdyby byli dorośli, za ten czyn groziłoby im 12 lat pozbawienia wolności. A tak sprawą zajmie się sąd rodzinny. Także trzymajcie się ciepło i uważajcie, żeby w maskę nie dostać. W końcu w kagańcu wszyscy wyglądamy tak samo. Boże. I tym radosnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, co tam, jak tam, jakie jest wasze zdanie. Zasubskrybujcie nas i widzimy się w kolejnych materiałach. Adie!